Michal Zebrowski swietuje trzydzieste szóste urodziny stara dla DiCaprio. Aleksandra i Michal Zebrowscy sa malzenstwem od prawie czternastu lat i wspólnie wychowuje czwórkę pociech, synów, Franciszka, Henryka i Feliksa oraz urodzona w lipcu ubiegłego roku córkę. Para znana jest z tego, że ochoczo dokumentuje wspólne perypetie w sieci, starajac się pokazywać codzienność bez filtra. Na instagramowych profilach pary nie brakuje zatem kadrów ukazujących realia rodzicielstwa. Zebrowscy chętnie dziela się także ze światem nieco bardziej odważnymi ujęciami. Niedawno głośno było na przykład o zdjęciu nagiego aktora, którym w sieci pochwaliła się jego żona, nie unikając przy tym drobnej wpadki. W środę rodzina Zebrowskich miała powody do świętowania. Piątego kwietnia Aleksandra Zebrowska skończyła trzydzieści sześć lat. Mas celebrytki nie zapomniał rzecz jasna uczcić święta ukochanej. W dzień urodzin żony Michal Zebrowski opublikował w sieci nowy wpis. Aktor zamieścił na swoim profilu lekko rozmazane zdjęcie, na którym można było zobaczyć uśmiechniętą Olę trzymająca w ramionach jedna z pociech. Do fotografii dolaczył krótki wpis. trzydzieści sześć napisał, dodając emotikonę serca i oznaczając profil żony. Pod najnowszym postem Zebrowskiego nie zabrakło ciepłych słów ze strony internautów, którzy postanowili złożyć jego ukochanej urodzinowe życzenia. Wpis skomentowała również sama Zebrowska. Celebrytka postanowiła w żartobliwy sposób nawiązać do swojego wieku, przy okazji żartując z Leonardo DiCaprio. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Za stara dla DiCaprio, napisała pod postem Zebrowskiego jego żona. W dołączonym do wpisu meza komentarzu Zebrowska wyraźnie nawiązała do doniesień na temat życia uczuciowego hollywoodzkiego gwiazdora. Przypomnijmy, że w ubiegłym roku Leonardo DiCaprio po czterech latach związku rozstał się z młodsza o dwadzieścia trzy lata Camilla Morrone. Zarówno media, jak i internauci błyskawicznie podchwycili fakt, iż relacja pary zakończyła się niedługo po tym, jak modelka świętowała dwadzieścia pięć urodziny. Wielu żartowało, jakoby była partnerka była za stara dla aktora, wytykając gwiazdorowi, że ten nigdy nie spotykał się z kobietą starsza niż dwadzieścia pięć lat. Choć później plotkowano o romansie aktora z dwudziestosiedmioletnia Gigi Hadid. Wkrótce ponownie zaczęto go leczyć ze znacznie młodszymi kobietami, w tym dziewiętnastoletnia modelka. Internauci wyraźnie docenili poczucie humoru Zebrowskiej. Pod komentarzem celebrytki pojawiło się kilka wpisów użytkowników, Którzy w równie żartobliwym tonie nawiązali do jej słów. Za stara. Choć piękna, za stara, żartowała internautka. A DiCaprio za młody, dodała inna użytkowniczka. Zobaczcie, jak Michal Zebrowski uczcił urodziny żony. Boki zrywac. Zobacz również. czterdziestoośmioletni Leonardo DiCaprio randkuje z dziewiętnastoletnia modelka. Fani zauważają, gdy Titanic wchodził do kin, jej jeszcze nie było na świecie.